Nie wykształcenie. Charakter powoduje, że człowiek wie, po której jest stronie, bo charakter daje ci tą siłę, żeby stanąć w obronie przyzwoitości. I mówiąc zupełnie szczerze, było takie powiedzenie w stanie wojennym, bez znaczenia, czy ława oskarżonych jest długa i krótka, ważne, żebyś siedział z ludźmi obdarzonych silnym charakterem, a nie z tymi, którzy płaczą i przepraszam. Otóż pod moją celą jedyny gość, którego spotkałem w więzieniu, który potrafił śpiewać, miał fantastyczny głos, to był Marek Łucarz. I kiedy nas sklepali bez powodu i wrzucili do izolatek na dół, to koledzy mówili, no to może spróbujmy coś zaśpiewać. Powiedziałem, w życiu. I wtedy z Markiem Łucarzem wpadliśmy na ten pomysł, że on z tym swoim niebywale donośnym głosem stanie na oknie, czyli na lipie więziennym, jak to się mówi, i ryknie z tym swoim barytonem jebać komunę i my wszyscy w chórku będziemy krzyczeć jebać, jebać i się nie bać. I to muszę powiedzieć, gdyby siedział Maleńczuk i Łucarz, to ja pewnie bym coś tam w chórku mógł zaśpiewać, ale